Cześć, witam Was serdecznie, ja jestem L P G Meister i reprezentuję firmę K M E. W dzisiejszym odcinku króciutkim pokażę Wam, jak panel D G osiem pokazuje o tym, że skończył się gaz w zbiorniku. W tym Hyundaiu X dwadzieścia jest instalacja Jet O B D Mini. Panel D G osiem, tak jak w tej chwili, ma jedną kolorową diodę, która w różnych barwach świeci. W tym akurat przypadku świeci, błyska nam naprzemiennie, jak policja, zobaczcie. Czerwono-niebiesko, czerwono-niebiesko. Co to oznacza? To oznacza, że skończył się gaz w zbiorniku. Trzeba jechać, zatankować. W tym momencie silnik już pracuje na benzynie, a więc jedziemy dość drogo. Możemy jechać taniej na gazie, zatankujemy i w tym momencie zmieni się, jeżeli zatankujecie do pełna, dioda będzie świeciła na biało. W przypadku panelu D G osiem to oznacza pełny zbiornik gazu i możemy ruszać w trasę, jadąc ekonomicznie na gazie. Pozdrawiam Was, cześć.